Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Leszek i kontynuujemy naszą przygodę w grze Half-Life 2. Jak pamiętacie, tutaj skończyliśmy przy posterunku rebeliantów. Boże, rebeliantów, ciekawe słowo. O, no i ekran wczytywania. Tego nie mogło zabraknąć. Ekran wczytywania powiedział wam hej. No cześć. Dobra, rozwalamy to. Wyrunęło. Dobra, przechodzimy przez wagon. Oj, to jest nowy potworek, taki żarła, czego nazywam. Nie pamiętam, jak się nazywa. Wiem tyle, że jest słaby i praktycznie jest bezsensowny według mnie. O. No nieźle, nawet niektórzy przetrwali. No chciałem ci pomóc, sorry ziomuś, ale za mało hapsów miałeś. O, cześć. Tak coś cienko powoli robi się u mnie zammo. Ale mi to żera HP, Boże. O Boże, uniknąłem tego, cud, cud. Porobiony. Dobra. Ogólnie złapało mnie choróbsko i będę starał się nie kasłać, ale niczego nie obiecuję. I to będzie dość trudne.
Station 12, come in.
O.
This is Station 8. We heard 12 go down and out. Surgical strike units are targeting railway stations. Repeat, civil protection is coming down on underground stations. We're already getting refugees from 9 and outlying. Looks like we're...
Station 8, do you copy? Station 8, are you there? We have confirmed reports of manhacks. Repeat, they're filling the underground with manhacks.
No niestety musiałem przed chwilą kaszlnąć i dali komunikat, że kierują się w naszą stronę jakieś manhaki. Ej, hapsy straciłem, no cholera jasna. Kto pierwszy? Ach, nieukrywalna przyjemność. Dobra, ktoś jest chętny następny? O, ten na przykład. Uhahaha. Ciekawe jest... O. Ciekawe jest to, że nawet hapsów nam nie zadają, jak nas uderzają tak dziwnie. Oj, uderzę jak niczym meteoryt. O kurde, oślepiło. Nic nie widzę. Świetnie, nie? Ej. O kurde. Rakiety uderzają. I tu miałem zniszczyć chyba. No właśnie. Ale nie zniszczyłem, bo posianub. Dobra, idziemy dalej. Ślepy jednocześnie. Idziemy dalej. O. A mam oczy apteczki. Apteczki, jak żeby inaczej. No cześć, żarłaczu.
Dobra, idziemy dalej. Przepraszam. Dobra, no cześć. O, złom cię. No chodź, dajesz, podciągnij, no troszeczkę. No, złom padasz na strzałę, elegancko. No cześć.
Over here! Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead. I'm gonna stay here in case any others come through.
No dobrze.
Gotta keep the railway alive.
Dokładnie, dobra. Idziemy dalej przez bardzo ciemny kanał. Kombinat. Easy. Spokojnie. A kurde, zauważyli oczywiście. Nie utrzyma. A to co? A ten utrzyma? Nieważne, czy utrzyma, czy nie. Teraz to walka o życie. Nie w tę stronę, Gurdon. No nieźle się porobiłem, co nie? Dobra, pod wodę. Niech hapsy wtedy zadają. Też, że ja ich nie widzę. Kosztem niewidzenia ich, dlatego ich oleję. Jakoś olać? Dobra, tym razem zrobię wyjątek i oleję kogoś. Dobra, idziemy dalej. O, cześć. O, ale piruecik zrobiłeś, ale elegancki piruecik, ziomuś. No kurde, jak Matrix, uniknął każdy dostępny pocisk. Pistolety są dla frajerów. Lepiej korzystać z łuku. <laughs> Ragdoll tego typa, nie? Tego policjanta. A kurde, idealny wręcz. O. Ale on też magicznie uniknął 1000 pocisków. No, dziękuję. Hashtag easy. Dobra, idziemy dalej. Ale tutaj jest ciekawy level. No i nie wiem, dlaczego to mi zabrało tyle HP. Kurde. Płyń. Żryj piach. O ile byś padł. Bo coś nie wyszło. Żryj piach. No. No, wszyscy nie żyją, ciekawe. Dobra, o, apteczki. Chyba coś za...
Ja nie wychylam. Dobra, jolo. Jezu, coś się dzieje. Wszędzie wybuchające beczki, nie? Ale po to się schowam. Bezpieczniej. Teraz tu. No i kurde. Drabiny w tej grze są niczym random. No są już powoli wnerwiające. Nie no, nie powiem. Apteczka i amunicja. Dużo amunicji, dużo amunicji. Dobra, olewamy ich. Dobra, nie ma chyba sensu co się z nimi strzelać. Tylko uciekamy. I oto pierwsza zagadka w tej grze. Przy okazji jeszcze sobie kaszlnąłem. Zagadka, w sumie pokażę wam coś. To jest takie coś, takie wiksy. Że ja tego nie ogarniam. Wbija się na to. Jakoś ludzie to robią. Spróbuję wam to zademonstrować. Chociaż, no, tak nie wychodzi to zbytnio. Ale ogólnie chodzi o to, że podskakujemy. Znaczy dajemy sobie tutaj pod nogi, skaczemy, łapiemy to, puszczamy E i skaczemy znowu. Ja tego nie ogarniam, to dla mnie zbyt skomplikowane. Tymczasem chyba każdy głupi to ogarnie, że musimy tutaj postawić te grupy cegły. No kurde, zagadka wymiatająca nawet najdrobniejsze mózgi, no kurde, znaczy największe mózgi. No dobra, składamy to. Dobra. O, elegancko nawet. Proszę bardzo. No to chyba już to nas utrzyma. Myślę, że to jest jakiś stworek. No, zagadka rozwiązana i idziemy dalej. Cześć. Uciekamy. O kurna, no nieźle. Co? Tam. Chyba mój komentarz teraz tutaj nic nie znaczy, bo strzela do mnie. Szybko pod to. To nam pomaga. O i to jak, i to jak. O patrz, beczka mnie uchroni. Mówiłem? O, lamp to, czy jak to się to nazywa? O, amunicja i apteczka i amunicja, amunicja i amunicja, ciekawe. Elegancko. O, i tutaj ciekawa rzecz. Nie to, tylko to.
Kabumc. No i powinny wszystkie paść. O, dziękuję, że to pożarłeś, ziomusiu. Dobra, puszczamy dalej beczki wybuchające. Ekscytujące, nie? Kabumc. Fajnie, że tylko jeden padł, nie? Ale te dwa tutaj porządnie to jedno. Szkoda, już puściły, więc mam idealne wyczucie czasu. Przelatuję i idziemy dalej. A i helikopter. O kurde. No i zabrał mi trochę apsów skurczybyka, ale już się podleczyłem. I tak kończą ci się minę straki. Taka lekcja dla was, żebyście w to nie grali. A to co? No ty jesteś wszędzie, no ty jesteś kurde wszędzie, chodź tu. <coughs> On jest kurde wszędzie. Nawet w twoim domu. To latające gunwo. Dobra. No. Kamunc. Ehem. Aha, mam to zniszczyć, okej. Cześć, Cwelu.
Get in here, hurry! Civil protection is onto us. We're tearing up the railroad, covering our tracks.
No co ty mi powiesz?
Looks like you're gonna be the last one through. Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance.
No powiedzmy.
Sounds like they're calling in every CP unit in City 17. Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. You better get going before they sweep through here.
O, too late mówisz. No w sumie too late, rzeczywiście. Ruszmy zatem. No i chyba kolega padnie. Bo śnub, bo używasz rury. Twoja rura nic tutaj nie zdziała, łom najlepszy. No, i co zrobiła twoja rura?
It's a close call.
Nic.
Thanks for your help.
Nie ma za co, czekaj. Mówię, żebym wziął tutaj coś.
Easy. I'll give you some supplies to keep you going, then you really gotta go.
Dobra, to się ma. No, kobietę. Dobra, idziemy. O, w sumie to nowy przeciwnik, Manhack taki. Latający coś kombinatu. Które praktycznie nic nie robi. W sumie zobaczmy, ile zadaje na hardzie. A jeden hub sporo dużo. No ale fajne ma odgłosy. Dobra, jadymy dalej. Może mnie nawet będzie. O. O Jezu, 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 Jezu.
Buchło. Dobra, przechodzimy dalej. 60 FPS-ów musi być, nie? O, cześć. O kurde, manhack. Jeden. Jakieś coś. Weźmy przez to. Będzie tutaj headcrab? Nie, manhack. A to ciekawe. Bo zwykle w wentylacji w Half-Life jest headcrab, a tutaj boom, manhack. Manhack. Ciekawe, bardzo, bardzo. Dobra, idziemy dalej. Mogę to otworzyć? Nie, szkoda. Idziemy dalej. O Boże. Jezu, ale ta gra jest zarąbista. A, i w sumie też... Ty cwelu. Gin. Bardzo interesujące. Ogłaszam serię z taką... O, z najgorszych kanałach. Nie będzie o... O, nowa broń. To jest SMG. Zaraz dokończę. Ech. Kurde, łap to i mnie nie denerwuj. Dokończę swoje zdanie. Ogłaszam serię z taką o najgorszych ściekach. Na przykład jakieś gimby. No, znaczy nie gimby, tylko gimby Minecrafta i dzieci Minecrafta, tylko to jest związane z Minecraftem, bo to jest wkurzające. O, zombie. O, zombie chyba nie muszę tłumaczyć. Dobra, trzymaj. Granat. Ktoś chętny? O, granat taki dość bidny. Nie wygląda ani trochę jak realny, taki stworzony, wiecie. <coughs> Kurde. Chamski respawn. Ta gra jednak to posiada, nie mogło tego zabraknąć. A to co? O, dobra, tutaj teraz schodzimy. Na górę? Co nie? Chyba tu. Tak, tutaj. I tutaj zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Ja nawet tutaj zapiszę już grę. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.